Zawsze mówiłem prawdę, nie bałem się nigdy i przysięgam, że to, co mówię, to jest prawda. To jest prawda. Powiem także, że Prawo i Sprawiedliwość dalekie jest od doskonałości, bo tak jak, jak, jak to jest z charakterami ludzkimi, są ludzie i ludziska. Natomiast jest o lata świetne uczciwsze od tych, którzy dzisiaj rządzą i w naszych sercach płonie jeszcze święty ogień miłości do ojczyzny. Tego możecie być pewni. My nigdy ojczyzny nie sprzedamy, a ja jestem człowiekiem, który szczególnie jest wyczulony na, na to, żeby był równy poziom, wyrównanie, wyrównanie poziomu życia wsi, małych miasteczek i elitarnych ośrodków wielkomiejskich. Tego możecie być pewni. W Unii Europejskiej jest wiele spraw do załatwienia. Powiem tylko o jednej, którą uważam za absolutnie najważniejszą. Oczywiście wyrównanie poziomu dopłat bezpośrednich to jakby jest zasada, która musi być zrealizowana, bo ona wynika z prawa europejskiego. Europa głosi, że nie można dyskryminować kogokolwiek pod jakimkolwiek bądź pozorem. A druga kwestia, która dotyczy nie tylko wsi, ale całego polskiego narodu, polskiego przemysłu, polskiej gospodarki, to jest kwestia tak zwanej dyrektywy klimatycznej, klimatyczno-energetycznej. Otóż ja na tej sali już raz mówiłem o tym, może część Państwa to słyszało, jest, jest także w internecie słynne moje wystąpienie zatytułowane Globalne ogłupienie. Kto, ktoś z Państwa będzie chciał, to sobie to znajdzie. Powiem tylko o, o kluczowych kwestiach. Mianowicie Unia Europejska wymyśliła sobie, że będzie zwalczać dwutlenek węgla w ramach walki z ociepleniem klimatu. Według mnie nie ma żadnego ocieplenia klimatu, to po pierwsze. Ostatnie badania rozkładu temperatur średnich wskazują, że jest minimalne oziębienie. Po drugie, przy obecnym stanie wiedzy człowieka, przy rozwoju techniki i technologii, człowiek nie jest w stanie wpływać na cykliczne przemiany klimatyczne, a oni zażądali redukcji dwutlenku węgla o dwadzieścia procent. Wiecie jakim kosztem? pięćset miliardów euro ma być na to wydane. To jest całkowicie wyrzucony w błoto pieniądz i jednocześnie w polskich realiach to oznacza, że będziemy musieli, musieli pozbyć się energetyki opartej na węglu. Bowiem naukowcy wyliczyli, że przy, jeżeli cena emisji jednej tony dwutlenku węgla przekroczy piętnaście euro za tonę, To wówczas polska energetyka oparta na węglu przestaje być opłacalna. Wiecie, co to znaczy? Jesteśmy o krok od tego, od tego bo już y, naj, najważniejsza spółka węglowa praktycznie zbankrutowała, y, a koszt wytwarzania energii jest, jest y, mniejszy niż, niż uzyskane, uzyskane z tego zyski, czyli nierentowny. Unia Europejska zrobiła to dlatego, że mają własne elektrownie nowoczesne, zbudowane w porozumieniu z Rosją na gaz. Dzisiaj te elektrownie, dopóki funkcjonuje energetyka węglowa, są nieopłacalne. Co trzeba zrobić? Ano wymyślić taki sposób, jak rzucić na kolana tą tańszą energetykę, która z nimi konkuruje. No i wymyślili. I wymyślili i mamy dwadzieścia procent emisji dwutlenku węgla e, redukować. Proszę Państwa, jak się, jak się na, nad tym w ogóle zagłębić, to y, uważam, że jest to największa mistyfikacja w historii ludzkości. Za nią stoją potworne pieniądze, wielkie interesy i chęć budowy takiej quasi, quasi religii, która po obaleniu całej etyki chrześcijańskiej, bo i Unia Europejska, i, i lewackie kręgi w Stanach Zjednoczonych do tego zmierzają, muszą wprowadzić jak, jak, jako, jakiś zamiennik i tym zamiennikiem ma być bojaźń klimatyczna. No mówiąc po chłopsku, yy, dawniej była bojaźń boska, a teraz macie się bać tego, że, że albo przyjdzie lodowiec, albo stopnieje lodowiec i zaleje wasze dzieci i wnuki.
Ja o tym mówię. Proszę Państwa, bo to jest właściwie dla Was najważniejsze. Albo oni, albo my. Takie jest rozdanie. Jeżeli znów nie pójdą ludzie uczciwi do wyborów, jeżeli znów oni wygrają te wybory, to reprezentacja polityczna w Unii Europejskiej nadal będzie polskie interesy sprzedawać, opowiadając, że polskość to nienormalność i stopniowo likwidując państwo polskie. My tego nie zrobimy nigdy za żadne pieniądze. Nas nie można ani kupić, ani przestraszyć, wszyscy to wiedzą. Ja uważam, że jest to niesłychanie ważne rozdanie psychologiczne, ale także następny polski rząd, jeżeli zostanie wybrany rząd patriotyczny, to będzie musiał mieć współpracowników w Unii Europejskiej w postaci dużej grupy posłów myślących w kategoriach polskiej racji stanu. Jeżeli w większości będą oni, to nie będziemy w stanie w tych komisjach parlamentarnych, na forum parlamentu i wszystkich instytucjach towarzyszących załatwić tego, co dla Polski jest najbardziej żywotne. Proszę Państwa, to są główne kwestie i dzisiaj, jak rozumiem, przyszliśmy Państwa prosić o poparcie.
Nasza lista jest bardzo silna. Jest na niej dziesięć osób. Tutaj, tutaj siedzi trójeczka, dwie piękne panie i, i wasz stary weteran. Więc yy, macie to wszystko w, swoi, w swoich rękach i proszę w imieniu swoim, w imieniu sprawy, yy, no, w oparciu o wszystko to, co najświętsze jest dla Polski, idźcie do wyborów, przyprowadźcie ze sobą znajomych, przyjaciół, rodziny, bo frekwencja się zapowiada skandalicznie niska.
No, no możesz, możesz mówić. Możesz mówić.
Co to znaczy?
Jak się nie
Że nie tysiące głosów, ale setki czy dziesiątki głosów mogą decydować o tym, ile dostaniemy mandatów i kto do Parlamentu Europejskiego wejdzie.
to co oleju, jak masz urząd,
A jak, jak Państwo dobrze wiecie, nie jest bez znaczenia, czy będą to ludzie przygotowani, czy nieprzygotowani, twardzi, wypróbowani i czy wreszcie będą to patrioci.
jest starszy wymóg. Jest coś źle wskazywało wskazywanie na studni.